Witam wszystkich bardzo serdecznie, bardzo wiosennie w nowym filmiku i będzie to tutorial do makijażu takiego wiosennego, do którego mnie zainspirował ten piękny naszyjnik. I jest bardzo prosty do odtworzenia. Jak zobaczycie, użyłam kilku kolorów, danej techniki, odpowiednich kroków w odpowiedniej kolejności, które pozwolą mi uzyskać taki właśnie makijaż i spróbujcie go wykonać razem ze mną. Na pewno też poczujecie wiosnę i jeżeli chcecie widzieć więcej takich propozycji, to oczywiście dajcie mi znać. No i jeszcze co chciałam powiedzieć, aha, że będę używać nowych pędzli Zoevy, czyli bamboo. Bardzo piękne pędzle i myślę, że pasują do w ogóle stylu tego makijażu. Takie bambusowe, świeże, naturalne będą świetnie pasować do tego makijażu i również używa mi się ich super, bo są bardzo mięciutkie, także to jest świetny, na pewno świetny zestaw, bardzo mi się podoba. I jeszcze chciałam powiedzieć, że w najnowszym Elle, chciałam się troszkę pochwalić, że w najnowszym numerze Elle jest taki mały wywiad ze mną i z kilkoma innymi dziewczynami, które odniosły sukces w swojej kategorii na YouTubie, więc jeżeli chcecie sobie poczytać taki mały wywiadzik, jak to tutaj piszą, jak zarobić na YouTube, to zachęcam do lektury, a jeżeli czytałyście, to dajcie mi znać, co myślicie o tym artykule. Także no, żeby nie przedłużać, już przechodzimy do tutorialu.
Na całą powiekę użyję białej bazy pod cienie firmy NYX. I to jest baza pod cienie po prostu, która nazywa się White. I to jest biała baza, która podbije kolor później moich nałożonych cieni. Jako że to jest makijaż właśnie wiosenny, to mi się to kojarzy z takimi rozbielonymi, pastelowymi odcieniami i biała baza jak najbardziej jest tu na miejscu, bo mi pomoże podkreślić te pastelowe odcienie, których będę używać. Więc nałożę na syntetyczny pędzelek, takie najlepiej rozprowadzają kremy, i nakładam cieniutką warstwą na całą powiekę. Pierwszym cieniem, jakiego użyję, będzie to taki matowy, jasny brzoskwiniowy odcień. I to jest cień firmy Look Beauty, która już nie jest dostępna nigdzie, bo już została wycofana, ale jeszcze zdążyłam złapać taki właśnie cień. Możecie po prostu użyć jakiegoś różu może brzoskwiniowego, jaki macie. Tak, róże to zazwyczaj takie kolory, które występują no, w macie i w tej tonacji. No i w ogóle jestem zainspirowana naszyjnikiem pięknym tutaj robionym z kwiatów sztucznych, z taką piękną podszewką, jak to widać. I w ogóle cały ten naszyjnik tutaj jest moim jakby tematem przewodnim, bardzo mnie zainspirował i pomyślałam, że będzie przepięknie wyglądał do takiego wiosennego makijażu, więc staram się w tych odcieniach po prostu podążać za tą gamą kolorystyczną, jaka jest w tym naszyjniku. Naszyjnik jest z firmy Miniu, także linka Wam dam na dole, jak Wam się podoba. W ogóle dziewczyny robią przepiękne naszyjniki na różną okazję, więc teraz śluby i tak dalej, więc będzie to na pewno pasować do nadchodzącego sezonu. I ten cień zaczynam wklepywać. Jestem ostra, jestem w wewnętrzną część powieki. Wklepuję, nie wcieram, bo mam tutaj tłustą bazę, która ma spowodować to, że ten cień się mi przyklei, będzie bardziej napigmentowany i bardziej wybity w kolorze, więc żeby skoncentrować ten kolor, muszę to wklepywać. Teraz użyję ciemnozielonej, takiej metalicznej, wodoodpornej kredki. To jest Color Riche z firmy L'Oréal Paris w odcieniu 118 Military Green. No, to jest taka zieleń, która bardziej wpada w ciepłe tony niż w chłodne. Nie jest turkusowa, nie jest niebieska, tylko jest no, taka cieplejsza, taka militarna, jakby to powiedzieć, to się nazywa mech, taka mchowa. I maluję tą kredką po zewnętrznej części. Będzie to moja baza pod cienie, który to potem nałożę i też taki ciemny akcent wybicia. Mam tutaj białą bazę na jasny i ciemną kredkę na ciemny akcent w zewnętrznym kąciku.
I rozcieram tą kredkę odrobinę palcem. Ona mi się dużo lepiej rozciera, bo pod spodem mam kremową bazę, więc po prostu się rozciera idealnie. Staram się tutaj stworzyć taki kształt przyciemnionego, podniesionego kącika, ciągnąc to troszkę do góry na ten kształt. I zaznaczę odrobinkę też dolną linię rzęs, dosłownie w 1/3 w samym kąciku. I również rozetrę delikatnie palcem. Teraz będę kontynuować moje cieniowanie. Jak już mam kremową bazę, to potem łatwiej mi się to będzie tutaj cieniowało bez zatrzymywania. I mam tutaj paletkę RetruFuture firmy Zoeva. I ta tutaj właśnie zieleń mnie szczególnie przyciągnęła, bo ma takie jakby też tony takiej soczystej, jasnej, świeżej, niewinnej zieleni, jak o tutaj w naszyjniku, jeżeli to uda mi się pokazać. O tutaj, tak. I myślę, że są bardzo podobne te tony. I ona jest taka bardziej perłowa, trochę metaliczna ta zieleń i ma troszkę złote drobinki, więc będzie super pasować i nałożę ją na środek powieki. I została mi zewnętrzna powieka i użyję tej pięknej tutaj zieleni. Ona jest taka bardziej wybijająca się, troszkę żywsza niż te tutaj przygaszone pastelowe odcienie. Ale mimo wszystko nadal jest taka <clears throat> wiosenna, jak świeża trawa. O, przypomina mi taką świeżą trawę. I to jest właśnie mój ciemniejszy akcent na tą kredkę. Tak jak mówię, staram się gradientowo od jaśniejszego odcienia do najciemniejszego, żeby jednak wymodelować tym makijażem, jaki by nie był kolorowy, tym makijażem oko. I to jest paletka Rodeo Belle i ta zieleń wyląduje na płaski pędzelek i zaraz wklepię ją w zewnętrzną część. Mam nadzieję, że widzicie, jak pięknie się mieni. Jest taka bardzo, bardzo metaliczna i ślicznie się komponuje z tą wcześniejszą zielenią. Bez bazy z kredki nie byłaby taka ciemna, więc ta baza z kredki ciemnej może być nawet czarna. Ja po prostu użyłam zielonej, żeby się trzymać tej tonacji, ale czarna i brązowa będzie dobra. Na razie nie interesują mnie krawędzie, staram się tu tylko umiejscowić kolor. Krawędzie będę rozcierać za chwilkę. No i też na dolnej powiece tej zieleni nałożę miejsce kredki.
I jak widzicie, wygląda to na razie tak. Jest kształt dość ostry, a że jest to makijaż no wiosenny, musi być wszystko takie rozmyte, kolorowe, takie, wiecie, rozmarzone i świeże. Więc muszę to rozetrzeć wszystko ładnie dookoła i idealnym cieniem do tego <clears throat> będzie właśnie taki odcień jasny, pastelowy, brzoskwiniowy. I jest to odcień Orange Soda firmy Anastasia Beverly Hills. Również ten odcień znajduje się jako część, wkład paletek do konturowania. Zrobiła również odcień cienia, za co jestem dozgonnie wdzięczna, bo to jest przepiękny cień do rozcierania. I nakładam go na pędzelek do rozcierania i na razie samym szpicem rozcieram tą wewnętrzną część i później zieleń. Jak widzicie, ten odcień jest bardzo delikatny, ale ładnie współgra z tymi wszystkimi kolorami, które tutaj mną kierują. Delikatnie rozcieram krawędź zieleni. Troszkę więcej wewnętrznej części. I nie zapominam też o dolnej krawędzi tej zieleni. W ogóle przeciągnę ten cień, może wezmę jakiś pędzelek. I nałożę go odrobinkę na dole, żeby rozetrzeć, rozmiękczyć bardziej tą zieleń. I teraz już widać, jak to się składa w całość, że mam ten akcent jasnej, metalicznej zieleni, który najładniej odbija światło, ponieważ tu powieka jest wypukła, więc on się ładnie rzuca w oczy, modeluje to oko. Mam tą śliczną pomarańcz, tą jasną brzoskwinię, którą widać przy otwartym oku. Mam wymodelowane ciemnym cieniem oko i nadal to mam utrzymane w kolorystyce takiej miękkiej, wiosennej, tej naszyjnikowej, więc rozcieranie jest bardzo ważne. Zresztą widzicie między tym a tym okiem, jaka jest różnica, także pamiętajcie zawsze, zawsze rozcierać. I świetne są do tego właśnie takie rozbielone, mleczne odcienie matowe i może to być na przykład na co dzień taki jasny brąz, którego na przykład używacie do brwi, powiedzmy, jeżeli jesteście blondynkami. Może to być beż, może to być, ale starajcie się wybierać coś delikatnie ciemniejszego, takie odcienie kamienne troszkę. One pięknie rozcierają. Taki rozjaśniony, rozbielony makijaż byłby niczym bez cielistej linii wodnej, więc zaznaczę ją właśnie taką kredką, żeby oczyścić ten cały makijaż, żeby oko powiększyć. Jak widzicie, dużo lepiej to wygląda niż bez kredki.
I teraz co mój przepiękny, przepiękny, migoczący akcent rozświetlenia wewnętrznych kącików, bo to również nie byłby mój styl, <laughs> jeżeli bym ładnie nie rozświetliła kącików mocno. No, więc będzie to pigment firmy Inglot, nowy pigment, który ma numer 115. Pokazywałam Wam swatche tych nowych pigmentów z Inglota na Facebooku i każdy z nich no, zawładnął moim sercem totalnie, także zobaczycie je nieraz w tutorialach. Dzisiaj będzie to właśnie ten złoty, który mieni się na różowo i w niektórych momentach na zielono. No jest niesamowity. Wygląda jak taka brzoskwinia w opakowaniu, ale uwierzcie mi, to jest niepozorny odcień, jest przepiękny. I nakładam go na mokro, czyli troszkę zbliżonym pędzelkiem, takim precyzyjniejszym, ze szpicem, sam wewnętrzny kącik. I zobaczcie, co on robi w makijażu. Dlatego tak kocham takie rozświetlające akcenty. Szczególnie mocny błysk dają te kruszone pigmenty. MAC takie miał i teraz ma Inglot, więc ma i to sporo. Także nie ma wymówek. I teraz wykończenie makijażu, czyli podkręcenie rzęs zalotką i wytuszowanie ich czarnym tuszem. Ostatnio bardzo polubiłam tą maskarę nową Maybelline Lash Sensational. Tuszuję jedną warstwą, wystarczy. Rzęsy są pomalowane i teoretycznie tak mógłby już wyglądać skończony makijaż, ale znacie mnie, ja tego tak nie zostawię, więc dokleję moje połówki Russet Feather Perfect Eyelashes by Katosu, czyli zaprojektowane przeze mnie połówki sztucznych rzęs, które zawierają brązowe włoski, więc do tego makijażu to już w ogóle będzie idealne, idealne uzupełnienie. Jak zawsze najlepszy moim zdaniem klej Lash Grip firmy Ardell i nakładam połówki. I tak wyglądają doklejone rzęsy i żeby nie było widać mojej tutaj białej <laughs> linii wodnej, jak mam podkręcone rzęsy, to to widać. Dlatego pomaluję czarną kredką ups, tą linię wodną i od razu lepiej jest czarniej, rzęsy są bardziej zagęszczone i linia rzęs jest podkreślona bez konieczności malowania kreski czarnej na górnej powiece, więc tą lekkość na tyle, na ile może być lekka, jest zachowana na górnej powiece, samo cieniowanie, a linia rzęs jest i oko jest mocno zaznaczone. Oczy mam już skończone i wymodeluję sobie twarz. Użyję jasnego bronzera z paletki Sleeka i to jest odcień Light 373 i pędzelka Bamboo 128.
Twarz bardzo lekko musnę tym cieniem, którego użyłam w wewnętrznym kąciku. Nałożę go jako róż i no, zrobię to bardzo delikatnie, bo to jest dość napigmentowany cień. Tylko troszeczkę, żeby zaznaczyć policzki. I teraz rozświetlacz. Wybrałam Vivid Baked Highlighter firmy Makeup Revolution w złotym odcieniu i to jest odcień Golden Lights. No złoty tu będzie jak najbardziej pasował. No i ostatni element to usta. Wybrałam pomadkę w takim ciepłym, cielistym odcieniu. Oczywiście nie chcę przesadzić z mocnym odcieniem ust, chcę, żeby jednak wszystko było takie stonowane. I wybrałam odcień Fate and Love firmy Zoeva. I żeby usta były bardziej błyszczące, czyli bardziej soczyste, takie wiosenne, no może też błyszczyk firmy Makeup Revolution w odcieniu Hey Girl, czyli też taki właśnie brzoskwiniowy, jasny odcień. No i tak prezentuje się już makijaż w całości. Możecie zobaczyć, jak komponuje się z tym pięknym naszyjnikiem. I pomyślałam, że będzie tutaj odpowiednia burza loków, no bo nie wiem, jakoś tak pasuje mi to do tego stylu. I zrobiłam moje loki za pomocą lokówki. Często pytacie, czym kręcę włosy, więc to jest moja lokówka stożkowa Babyliss Pro, którą po prostu uwielbiam i robi mi piękne fale i jak widać może zrobić takie loki. Bardzo ją lubię i świetnie i szybko kręci włosy, także stożkowa górą. No i to wszystko. Paznokcie mam również trochę pod kolor. Wszystkie informacje znajdziecie na dole, jak prezentuje się ten mój wiosenny look, jak go skomponowałam. No i mam nadzieję, że Wam się ten makijaż podoba i przypomina mi on trochę w sumie Bohemian Princess chyba robiłam w zeszłym roku chyba na wakacje. Zalinkuję Wam też na dole, bo też jest bardzo ładny, bardziej w turkusach i w złocie. Także jeżeli lubicie taki styl i troszeczkę koloru, to bardzo zachęcam do odtworzenia i nie zapominajcie się dzielić swoimi odtworzeniami tych makijaży, czy na Facebooku, czy na Instagramie. Wystarczy, że mnie zahashtagujecie katosu i ja to na pewno zobaczę, więc dziękuję Wam bardzo, bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pozdrawiam, pa pa!